Czy WIG20 utrzyma swój imponujący wzrostowy trend? Czy czeka nas dłuższa konsolidacja? Dlaczego DAX bije kolejne rekordy, a Eurostoxx 50 zachowuje się jak polski indeks? Jak tweet prezydenta Trumpa wpłynął na Bitcoina, który w jedną noc wahał się jak szalony? O tym i nie tylko o tym zaraz się dowiemy.
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Cześć i witajcie inwestorzy na kanale Inteligentne Handlowanie. Dzisiejszy poniedziałek otwiera nowy tydzień marcowy. Jak już wymieniłem, działo się trochę. A jako bonus poruszymy kwestię, jak polityka prezydenta USA wobec Ukrainy może wpłynąć na europejskie giełdy. Podaj w komentarzach, czy ta forma analizy Ci się podoba. To nam pomoże tworzyć dla Was lepszy materiał. 1. Trendy globalne. Co wydarzyło się w ostatnim tygodniu? CW09. Rozpoczynamy od globalnego spojrzenia. NASDAQ zakończył tydzień negatywnie, przechodząc do oficjalnego trendu spadkowego. Kurs poprawił się nieco w poniedziałek, ale sytuacja pozostaje delikatna. Gold, czyli złoto. Po osiągnięciu poziomu blisko 3000 dolarów za uncję, rynek złota przeszedł w krótkoterminowy spadek.
To był wynik nadmiernego entuzjazmu inwestorów, którzy teraz muszą poczekać na stabilizację przed kolejnym atakiem na 3000+. Bitcoin. Wartość BTC wzrosła dramatycznie w ciągu dosłownie chwili. Głównie dzięki kontrowersyjnemu tweetu samego Donalda Trumpa. Prezydent ogłosił, że Bitcoin ma stać się m.in. częścią Narodowej Rezerwy Stanów Zjednoczonych. Efekt? Cena BTC zbliżyła się znów do 95 tysięcy dolarów, choć pozostaje pod presją manipulacji przez duże podmioty rynkowe. 2. Europa, DAX, Eurostoxx 50 i WIG20. Przejdźmy teraz do Europy, gdzie sytuacja jest równie dynamiczna, co różnorodna. DAX, nowe szczyty. DAX, wskaźnik niemieckiej gospodarki, rozpoczął marzec od nowych rekordów. Rynek akcji w Niemczech nadal cieszy się silnym popytem, co sugeruje, że inwestorzy mają zaufanie do fundamentów lub twierdzą, że jest tania okazja. Warto jednak obserwować, czy te szczyty są trwałe, czy tylko chwilowe.
Eurostoxx 50 podobny do WIG20. Indeks Eurostoxx 50 zachowuje się bardzo podobnie jak nasz rodzinny WIG20. Po rewelacyjnych wynikach z początku roku obecnie znajduje się w fazie konsolidacji. To normalne zjawisko, gdy rynek potrzebuje czasu na oddech przed kolejnym skokiem. WIG20 cierpliwość przed kluczowymi decyzjami. WIG20, nasz flagowy indeks, również przebywa w strefie bocznej. Mimo to główny trend jest nadal wzrostowy, co sugeruje, że potencjał na kolejne szczyty istnieje. Jak długo będzie trwał ten stan? Trudno powiedzieć, ale kluczowe będą najbliższe decyzje polityczne, zarówno w Europie, jak i Stanach Zjednoczonych. 3. Polityka USA i jej wpływ na rynki europejskie. W piątek 28 lutego 2025 w Białym Domu doszło do głośnej konfrontacji między prezydentem Trumpem a prezydentem Zełenskim, co podważyło dotychczasowe sygnały wsparcia USA dla Ukrainy. Niepewność wsparcia. Spór ten sugeruje, że dalsza pomoc USA może być bardziej warunkowa, co budzi obawy o wzrost presji inflacyjnej w Europie. Reakcja rynków. Zmniejszone zaangażowanie ze strony USA może ograniczyć napływ kapitału zagranicznego do europejskich giełd, wpływające na nastrój inwestorów. Te wydarzenia przypominają, jak dynamiczny jest geopolityczny krajobraz. Uważna obserwacja dalszych kroków administracji USA pozostaje kluczowa dla oceny perspektyw rynkowych. Jeśli analiza jest przydatna, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek, by nie przegapić kolejnych analiz i innych materiałów o giełdzie i polityce. 4. Perspektywy. Co dzisiaj obserwować? DAX. Czy Niemcy utrzymają tempo? Jeśli tak, to może to być sygnał dla innych europejskich rynków. WIG20. Czy zobaczymy wybicie z konsolidacji? Kluczowe będą notowania sektorów bankowych i energetycznych. Bitcoin. Manipulacje ciągle mają miejsce, więc bądźcie ostrożni. Jeśli cena BTC utrzyma się powyżej 90 tysięcy dolarów, możemy liczyć na kolejne wzrosty. Jednak 100 tysięcy dolarów stanowi mocną barierę. Dlatego też możemy jeszcze raz zobaczyć drastyczny spadek Bitcoina.
Trzy zasady, którymi się kieruję przy kryptowalutach. 1. Bez dźwigni finansowej. Ryzyko jest i tak wystarczająco duże. 2. Unikaj shitcoinów. Inwestuj tylko w sprawdzone projekty. 3. Kupuj i sprzedawaj w ekstremalnych fazach rynku. To klucz do mojego sukcesu. Podsumowanie. Ostatni tydzień przyniósł wiele emocji. Od spadków Nasdaq po spektakularny powrót Bitcoina. W Europie, pomimo chwilowej stagnacji, trendy są nadal pozytywne. Kluczowe będzie jednak, jak rozwinie się sytuacja geopolityczna oraz jak zareagują inwestorzy na zmieniające się warunki makroekonomiczne. Na koniec warto pamiętać, inwestujcie świadomie. Unikajcie dźwigni, zwłaszcza w przypadku kryptowalut. I skupcie się na solidnych fundamentach. Życzę miłego tygodnia i sukcesów na giełdzie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.